Szanowni Państwo, nazywam się Olga Ziółkowska, a tytuł mojego wystąpienia, jak mają Państwo okazję przeczytać, to Żywot świętej Anny Jana z Koszyczek od wydania do wydania. Nie trudno się więc domyślić, że to właśnie ten zabytek będzie w centrum zainteresowania. Inaczej niż osoby, które do tej pory tutaj występowały, nie będę mówiła o samym druku, starym druku samym w sobie, ale o współczesnych edycjach starego druku, dokładniej rzecz ujmując o transkrypcji tekstu dawnego. Mimo że w tym środowisku Żywot świętej Anny to zabytek z całą pewnością znany, dla porządku wystąpienia chciałabym przypomnieć wybrane, istotne dla referatu elementy charakterystyki tego zabytku. Jest to polskojęzyczny, oczywiście tak zwany swobodny przekład łacińskiego apokryfu Legenda Sanctissime Matrone Anne Genitricis Virginis Mariae Matris et Jesu Christi Evi. Zastrzeżenie, że przekład jest swobodny, to termin wprowadzony przez Irenę Kwilecką, jest tu niezwykle istotne, ponieważ ten fakt wpływa także na podejście wydawców do łacińskich źródeł. Żywot świętej Anny był drukowany na przełomie XV i XVI wieku wielokrotnie. Ukazał się w krakowskiej oficynie Hieronima Wietora około 1532 roku na papierze formatu quattro. Egzemplarz znajdujący się w zbiorach Biblioteki Jagiellońskiej jest unikatem drugiego wydania, a jedyny znany nam egzemplarz pierwszej edycji z 1520 roku spłonął w pożarze Biblioteki Narodowej podczas II wojny światowej. Ta specyficzna sytuacja powoduje, że pod pewnymi względami procedura przygotowania tekstu do wydania jest podobna jak wobec tekstu rękopiśmiennego, jednostkowego, niepowtarzalnego, bez możliwości porównania z innymi egzemplarzami tego samego wydania. Te dwie cechy, czyli znane obszerne łacińskie źródło oraz unikatowość dostępnej nam wersji tego tekstu, dostępnej nam edycji, będą jeszcze przywoływane w dalszej części tego referatu. Żywot świętej Anny Żywot świętej Anny dotychczas został wydany w całości tylko raz, w edycji fototypicznej z 2015 roku w serii Libri Librorum podał do druku Wiesław Wydra. Ponadto fragmenty tego tekstu zostały wydane w transliteracji, w postaci transliteracji w Chrestomatii Staropolskiej pod redakcją Wojciecha Ryszarda Rzepki i Wiesława Wydry. Fragmenty, nieliczne fragmenty transkrypcji zostały także wydane w antologiach, takich jak wybór tekstów staropolskich Stefana Vrtela-Wiercińskiego, czy Cały świat nie pomieściłby ksiąg pod redakcją Wojciecha Ryszarda Rzepki i Wiesława Wydry ze wstępem Marii Adamczyk. Istotny jest także artykuł Ludwika Bernackiego z 1907 roku, który ukazał się właśnie w szóstym tomie Pamiętnika Literackiego pod tytułem Nieznana praca Jana z Koszyczek. Poza tym, że Bernacki podał tam fragmenty transkrypcji tekstu, to zestawił je jeszcze z łacińskim źródłem. W ostatnim czasie powstały aż dwa całościowe wydania transkrypcji tego tekstu. Obydwa w ramach grantów, udostępnione w ramach projektu apokryfa.pl oraz w nowej edycji autorstwa Wiesława Wydry, Marka Osiewicza i Ewy Cybulskiej-Bohuszewicz. Porównanie obydwu edycji, obydwu transkrypcji nasuwa się niemalże samo. Zacznijmy od tego, czym jest narzędzie Apokryfa. To jest multifunkcjonalna wyszukiwarka, która powstała w ramach grantu Narodowego Centrum Nauki. Projekt nosi tytuł Staropolskie apokryfy Nowego Testamentu – Początki języka polskiego i kultury religijnej w świetle średniowiecznych apokryfów Nowego Testamentu – uniwersalne narzędzie do badań polskich tekstów apokryficznych. Jeszcze trwa ten grant, choć chyli się już szczęśliwie ku końcowi. I chciałabym Państwu zaprezentować, jak działa to narzędzie, oczywiście w bardzo ograniczonym zakresie, potrzebnym na użytek tego referatu, żeby Państwo zobaczyli, jak wygląda i właśnie jak działa to pierwsze z wydań, o których będę mówiła. Ale wiedząc, jak często technologia lubi płatać figle, nagrałam krótki filmik z tego, jak działa to narzędzie. I mam nadzieję, że ten film teraz się odtworzy. Tak, to jest właśnie strona pierwsza, na której widać u samej góry zakładki oraz tytuł grantu. Kiedy wejdziemy w zakładkę teksty, wyświetlą się wszystkie teksty udostępnione w ramach wydania. 9 apokryfów, w tym właśnie Żywot świętej Anny. Możemy za pomocą odpowiedniego narzędzia wybrać zakres kart, które nas interesują, a także zakres wersów. Wtedy wyświetli nam się przygotowana transkrypcja tego tekstu.
Możemy rozwinąć noty. Tu, co ważne, tych not akurat nie ma. To też jest istotne. Jeżeli klikniemy sobie zakładkę transliteracja, to otrzymamy równoległy układ transkrypcja, transliteracja i możemy rozwinąć noty zarówno do jednego sposobu prezentacji tekstu, jak i do drugiego. Możemy także zobaczyć inne transkrypcje. Tu akurat, jak wspomniałam, nie ma innych transkrypcji, a także wyświetlić równolegle łacińskie źródła do tego tekstu. Możemy także od razu, klikając takie oczko, sprawdzić, który zakres łacińskiego tekstu został przyporządkowany do zakresu w tekście polskim. I się wtedy podświetlają po prostu wersety. Poza tym mamy jeszcze zakładkę miejsca paralelne i możemy wyświetlić sobie te same miejsca z innych apokryfów, mówiące o tym samym. Jako że żywot świętej Anny jest wyjątkowy pod względem treści, to tutaj akurat zbiór jest pusty. Tak, ale możemy dotrzeć do wątków właśnie przez wyszukiwanie po wątkach. Kiedy wejdziemy w zakładkę opracowania, znajdziemy tam informacje podstawowe dotyczące tekstów, czyli tutaj akurat tego tekstu apokryfu polskiego, a jeżeli wejdziemy sobie w zakładkę o źródłach, zobaczymy także podstawowe informacje dotyczące tego łacińskiego źródła, którego swobodnym przekładem jest właśnie żywot świętej Anny. Oczywiście możliwości, jakie daje ta... To już wszystko. To nie moja prezentacja, to jest moja prezentacja. Oczywiście możliwości, jakie daje ta wyszukiwarka, to narzędzie są dużo większe, ale z przyczyn ograniczeń czasowych nie mogę zaprezentować Państwu więcej, natomiast zachęcam do dopytywania także w kuluarach. Drugie wydanie, o którym wspomniałam, to wydanie autorstwa Wiesława Wydry, Marka Osiewicza i Ewy Cybulskiej-Bohuszewicz. Ono się jeszcze fizycznie nie ukazało, ale już lada moment będzie na świecie. A dzięki uprzejmości autorów mogłam skorzystać z wersji przed drukiem, a także dopytać o niektóre przyjęte rozwiązania edytorskie, które nie zostały wyjaśnione we wstępie do edycji. I znowu, w związku z tym, że transkrypcja tekstu dawnego jest zawsze jego interpretacją, pokazuje, w jaki sposób wydawcy zrozumieli tekst pod względem składni języka, a co za tym idzie także ukrytych w nim sensów, treści, to normalne i całkowicie naturalne, że te transkrypcje będą się od siebie różniły. Będą się od siebie różniły w bardzo wielu miejscach, na wielu różnych płaszczyznach. Ja tutaj chciałam pokazać tylko kilka reprezentatywnych przykładów tych różnic i króciutko je omówić, żeby pokazać, z czego one mogą wynikać, co może się za nimi kryć. Od razu też zaznaczę, że celem tego referatu i celem tego porównania nie jest wytykanie nikomu błędów, szczególnie że sama brałam udział w przygotowywaniu jednej transkrypcji i rozmawiałam o drugiej transkrypcji, więc z całą pewnością często jest tak i w tych przypadkach właśnie tak jest, że możliwa jest więcej niż jedna interpretacja i możemy znaleźć argumenty przemawiające za danym rozwiązaniem i równocześnie przeciwko temu rozwiązaniu. Spójrzmy zatem już na przykłady. Już samo pobieżne spojrzenie na kształt obu transkrypcji pozwala dostrzec, że w wydaniu papierowym mamy tradycyjny układ transkrypcji, nie zachowujący układu druku, czyli zgodnie z zaleceniami wydawania tekstów dawnych. Jest to układ ciągły. Przejście do kolejnych kart, do kolejnych linii zaznaczone jest odpowiednimi symbolami edytorskimi. Natomiast w wydaniu elektronicznym zachowany jest układ rządków 1 do 1. Często nawet wiąże się to z podziałem wyrazu nie na granicy morfemów. Można powiedzieć, że jest to błąd w sztuce, ale to z kolei było spowodowane koniecznością dostosowania układu transkrypcji do transliteracji, która z kolei musiała być rządek w rządek, tak jak w druku i tak jak w innych apokryfach, które zostały udostępnione w ramach narzędzia w wypadku rękopisów. Kolejne, co zwraca naszą uwagę, to brak not do transkrypcji, obszernych not. One gdzieś tam się pojawiają, ale są pojedyncze i nieliczne w wydaniu elektronicznym i bardzo obszerne, jak widać, noty w wydaniu papierowym. Z czego to wynika? W wydaniu papierowym te przypisy wyjaśniają niektóre kwestie merytoryczne, podają szczegóły geograficzne lub informacje o osobach czy też różnicach w stosunku do łacińskiego źródła. A w wydaniu elektronicznym tych przypisów prawie nie ma, ponieważ wszystkie potrzebne informacje znajdują się w osobnych funkcjach tego narzędzia, dlatego nie są już dublowane w przypisach. Przyjrzyjmy się teraz samemu tekstowi i różnicom w tekście. Pierwsza znacząca różnica, bardzo wyraźna, jest już w samym tytule. W wydaniu apokryfa, w wydaniu elektronicznym mamy dodatkowy niejako wyraz matki. Tytuł ten brzmi więc: Żywot świętej Anny, Matki Najczystszej, Panny Maryjej, Matki Bożej i Pana Jezu Chrysta, Starej Matki Jego.
Tytuł w wydaniu papierowym brzmi: Żywot świętej Anny, najczystszej Panny Maryi Matki Bożej i Pana Jezu Chrysta, Starej Matki Jego, z przypisem do wyrazu Bożej, wyjaśniającym. Wyraz w tytule błędnie dodany, zapewne odruchowo, podświadomie do Panny Maryjej, przez drukarza, a może nawet tłumacza. I co może zrobić wydawca? Widzi, że tytuł w takim brzmieniu jest niezrozumiały, prowadzi do jakiejś sprzeczności, kto jest czyją matką, kto jest czyją babką i o co w zasadzie chodzi. Jedna grupa wydawców zdecydowała się na dodanie jakiegoś wyrazu, żeby wyprostować tytuł. Można byłoby oczywiście powiedzieć, a dlaczego nie usunąć Bożej, skoro jest dodane mechanicznie. Oczywiście to jest jeszcze jedno rozwiązanie, które mogli zastosować wydawcy. Można było też tak, jak zrobili to wydawcy w tej wersji papierowej, zostawić tytuł bez jakichkolwiek koniektur, tylko z wyjaśnieniem w przypisie. To, co Państwo widzą na slajdzie, świetnie obrazuje ścieranie się dwóch tendencji w edytorstwie. Jedna z nich nazywana jest na Zachodzie przede wszystkim edytorstwem idealistycznym, w którym wydawcy dążą do naprawienia tekstu i odtworzenia jakiejś nieistniejącej być może wersji oryginalnej. Druga wersja, drugi nurt to jest edytorstwo realistyczne, czyli wydajemy tekst dokładnie taki, jaki jest. Kolejny przykład, drugi. Tutaj widać wyraźnie inne rozmieszczenie przecinków. Teoretycznie można by powiedzieć, że to tylko przecinki, ale kiedy zestawimy te polskie fragmenty z łacińskim źródłem, okaże się, że dużo lepiej oddaje sens łacińskiego tekstu wersja z tego wydania elektronicznego. Spójrzmy, pocieszenie udręczonych a smutnych, a nie pocieszenie udręczonych a smutnych wspomożenie. Tutaj na taki kontrargument mogę powiedzieć, że my zawsze dajemy tylko jedną łacinę, jedną z wielu. I też nie wiemy, z jaką łaciną obcował Jan z Koszyczek. Tutaj akurat jest łacińskie źródło z narzędzia, a w narzędziu znalazło się wydanie lipskie Lotera z 1497 roku. Natomiast Bernacki w 1907 roku sugerował, że mogło istnieć wydanie polskie w drukarni Scharfenbergera, przepraszam, z 1512 roku. Zawsze jest to jakieś losowe źródło łacińskie. Nie wiemy. Także nigdy nie wiemy, do jakiej łaciny należałoby to dopasować. I kolejny przykład, już ostatni, wiedząc, że kończy mi się czas.
To jest przykład, w którym wydawcy inaczej odczytali zapis. Obydwa odczytania są uprawnione. Bo ślubili Panu Bogu z płaczem, jeśli by oddalił złorzeczenie niepłodności od Anny, a dali jej płod, chcąc ofiarować on płod na służbę Bożą do kościoła, albo chcąc ofiarować on płod na służbę Bożą do kościoła. Chcąc to oczywiście trzecia osoba liczby mnogiej czasu teraźniejszego z partykułą wzmacniającą ć. Chcąc to imiesłów, który w tej interpretacji odnosiłby się do Boga. Dużo sensowniej z punktu widzenia treści, a także dużo klarowniej z punktu widzenia składni staropolskiej byłoby użyć tutaj osobowej formy czasownika niż imiesłowu. Ślubili Panu Bogu z płaczem, że jeśli oddaliłby niepłodność Anny i dał jej dziecię, to ludzie oddadzą ten płód, czyli tę dziewczynkę Marię, na służbę do kościoła. Co więcej, w łacinie w tym miejscu pojawia się oferent, czyli trzecia pluralis właśnie, indicativus presentis activi. Oczywiście różnic jest dużo więcej, ale celem tego referatu nie było wymienienie wszystkich tych różnic, tylko właśnie wskazanie kilku z nich, szczególnie takich, w których można było dostrzec zarówno argumenty za, jak i argumenty przeciw każdemu z rozwiązań. Najczęściej właśnie jest tak, że istnieje więcej niż jedna uprawniona interpretacja danego zapisu. A to, na którą z nich zdecyduje się wydawca, zależy w dużej mierze od celu wydania, typu wydania, a także od przekonań, jakie ma wydawca w stosunku do tekstu staropolskiego, do języka staropolskiego, a także do procesu przekładu tekstu w średniowiecznej, bo tu jeszcze cały czas możemy mówić o bardzo późnym średniowieczu mimo wszystko.